Miłość. Kartę przełożyłam i tradycyjnie wylosuję 3 karty lub więcej. Pierwsza karta to jest sedno pytania. Sprawiedliwość. Co wychodzi naprzeciw? Sąd. Wynik, odpowiedź, rada. Słońce. Dołożę kartę. Królowa Pentakli. Dołożę kartę. Umiarkowanie. Na spodzie talii jest karta kochanków. I to może być tło czytania. To jest po prostu kochankowie. I nic poza tym. Sedno, sprawiedliwość. Każdy człowiek kieruje się własnym kodeksem moralnym i systemem wartości, za który sam odpowiada. To jest równość i uczciwość. Człowiek stoi w opozycji do swojej intuicji, do swojego przeczucia, czy nawet do swoich działań. To jest szukanie równowagi w swoim życiu. Sprawiedliwość pokazuje osobę o wysokim poczuciu sprawiedliwości, która potrafi obiektywnie spojrzeć na sprawę. Jest zrównoważona. Rozważa wszelkie plusy i minusy. Nadszedł czas wybaczenia, wyboru, zerwanie ze złymi nawykami czy działaniami. Oraz trzeba wrócić do zaległych spraw, które również mogły być zamiecione pod dywan, aby stać się szczęśliwym człowiekiem. Co wychodzi naprzeciw? Sąd ostateczny. To jest brak chęci, aby wrócić do przeszłości i posprzątać, wyjaśnić swoje przeszłe sprawy. To może dotyczyć rodziny. Nie chcemy się spotkać z byłym partnerem i zmienić działania. To też są wzajemne skargi i rozczarowania. To też jest unikanie odpowiedzialności. Tutaj jest takie marnowanie swojego życia dla nieodpowiedniej osoby. Trzeba wrócić do przeszłości. Tylko w ten sposób można sobie otworzyć drogę do szczęśliwego życia osobistego. Trzeba zacząć sprzątać i wyciągać wnioski.
Wynik, odpowiedź, rada, słońce, królowa pentakli i umiarkowanie. Parę dni temu, przed wejściem do sklepu, zobaczyłam pompę ssąco tłoczącą. Czyli zobaczyłam parę, która miała około 40 lat, może więcej albo mniej, która całowała się. Dawno czegoś takiego nie widziałam, a już trochę chodzę po tej ziemi. Blokowali mi wzięcie wózka. Przeprosiłam pompę, aby się przesunęła, bo nie mogłam wyjechać wózkiem. Miałam wrażenie, że to jest film, nagrywają film, a to był live. Ludzie się całują i to jest coś naturalnego, ale to było przekroczenie granicy. Tak się zachowują ludzie niedojrzali, o niskim poczuciu wartości, którzy są dumni z takiej pompy. A to było takie niesmaczne i taki był żenujący widok. Dla dojrzałej osoby to jest kompromitacja i obciach. Natomiast dla niedojrzałej pary to jest powód do dumy. Całowanie się i seks jest dla ludzi. Taką mamy naturę. Ale kiedy w grę wchodzi soczysta wymiana płynów ustrojowych lub uprawiamy seks, bo chcemy, aby ktoś nas zauważył w miejscu publicznym, to świadczy o poważnych psychicznych zaburzeniach. Kiedyś byłam świadkiem gwizdów, kiedy para zamknęła się w łazience i uprawili seks. Ktoś nie mógł się dostać do łazienki. Zawołał ludzi i kombinerkami otworzył drzwi. I zaczęli gwizdać. I nikomu nie było do śmiechu. Słońce pokazuje, że uwolnimy się od niezręcznej czy niekorzystnej sytuacji. Odejdą od nas lęki, które nas ograniczały i powodowały, że się nie rozwijaliśmy. Będziemy dojrzali. Również ważne będzie dla nas macierzyństwo. Będziemy kochającą osobą, kochającą matką, bo z tym to różnie bywa. Będziemy zadowoleni z siebie, będziemy mieli powody do zadowolenia, będziemy pewni siebie.
Zamknijmy przeszłość, wyciągniemy wnioski ze swoich błędów. Przede wszystkim odnajdziemy spokój. Pogodzimy się z samym sobą, pogodzimy się z ludźmi. Będziemy panować nad sobą i będziemy mieli optymistyczne nastawienie do swojego życia. I niech ta odbudowa nie będzie, niech ta odbudowa niech nie trwa do okresu letniego, tylko najpóźniej do wiosny. I tego Wam życzę. Życzę Wam dużo zdrowia i pomyślności. Pozdrawiam, Klara Tarot. Dbaj o siebie. Zaobserwuj mnie po więcej. Jeżeli film się podobał, to naciśnij pod filmem palec w górę albo w dół. Również zapraszam do oglądania i subskrybowania moich kanałów Klara Tarot, Klara Tarot Plus i Klara Tarot Miłość. Kontakt do mnie jest pod filmem. Pozdrawiam, Klara Tarot. Dbaj o siebie.